Powiększymy strefę bezpieczeństwa, montując kolejne kamery podłączonego do utworzonego 2 lata temu całodobowego centrum monitoringu. Przeprowadziliśmy pilotaż systemu ostrzegawczego Safe Pass, który w znacznym stopniu poprawi bezpieczeństwo pieszego na przejściach i przejdziemy do wdrażania tego systemu. Tu powiem, wcześniej nie można było tego zrobić, a myśmy zrobili. Centrum monitoringu fantastycznie działa. Teraz już jest lokalizowane po wyremontowanym budynku na ulicy Prusa. Ten kompleks taki kiedyś był Lasy Państwowe, potem milicja, policja, a teraz jest budynek Urzędu Miasta. Inwestycja za ponad 20 milionów złotych, żeby to wyremontować. Zachęcam tych, którzy tam jeszcze nie byli, bo to jest pałac. Wszystko pod okiem konserwatora zabytków i wiele wydziałów tam właśnie obsługuje mieszkańców, a dodatkowo tam przeniesiemy za chwilę Straż Miejską do tego budynku obok, a już tam funkcjonuje centrum monitoringu, sprawdza się. Wiele spraw zostało zabezpieczonych, jeśli chodzi o bezpieczeństwo naszych mieszkańców. 24 godziny na dobę monitorujemy, kontaktujemy się z Policją, Strażą Miejską, jeśli jest taka potrzeba. Safe Passy to jest taki system, który my przetestowaliśmy na 3 maja. Tylko potrzebne są pieniądze, ale teraz, kiedy rozmawiamy z władzami, to te pieniądze trafią do samorządu. Dwa słupki przed przejściem, które sygnalizują, że pieszy się zbliża i świecą się na czerwono. Wszystkie samochody, które przejeżdżają tam, gdzie nie ma sygnalizacji świetlnej, mają informację świetlną, że zbliża się do przejścia dla pieszych osoba, która chce przejść. Fantastycznie, będziemy mieli pieniądze, będziemy to realizowali.